Czy rozpoczęcie tego roku szkolnego jest inne?
Nie no, jest oczywiście inne. Po pierwsze technicznie jest inne, bo nawet mając aulę, która do tej pory mieściła taką populację uczniów, którzy rozpoczynali szkołę, no w tym roku tej populacji nie mieści, więc musieliśmy zorganizować dwie tury, ale oczywiście nie narzekam, dlatego że są szkoły w Polsce, które, jak słyszałem, muszą organizować trzy tury, czy być może nawet cztery tury rozpoczęcia roku szkolnego, by bezpiecznie w jakichś określonych pomieszczeniach na ogół aulach zmieścić nowych uczniów. Cóż poza tym, no jest to wyjątkowy, wyjątkowe rozpoczęcie, ponieważ jeszcze nigdy nie rozpoczęliśmy, a w zawodzie jestem już dwadzieścia osiem lat yy, i cały czas w tej szkole. I rzeczywiście z całą odpowiedzialnością mogę to jeszcze raz podkreślić, nigdy nie zaczynaliśmy tak pełni obaw yy, o yy, sytuację uczniów, yy, no, jakby możliwości uczenia, edukacji. Ja mówię oczywiście od strony skuteczności, takiej pragmatyki zawodowej. To są jednak uczniowie skoncentrowani w dużej ilości na terenie obiektu szkolnego. To są uczniowie z dwóch różnych jakby troszeczkę światów, no tu gimnazjum, tu podstawówka. Do tego oczywiście dochodzą kwestie jeszcze bezpieczeństwa. Ja akurat, no, biorąc pod uwagę jakby historię naszej szkoły, pewien jej kapitał kulturowy, niespecjalnie obawiam się sytuacji związanych z bezpieczeństwem, to znaczy yy, nie powinno dziać się nic więcej innego złego niż to wszystko, co może wynikać ze stłoczenia. Ale ogólnie myślę, że wychowawczo to jest bardzo trudna sytuacja w skali kraju. Yy, tak, ja myślę, że to było niepotrzebne.
Bycie takim eksperymentalnym rocznikiem jest dosyć stresujące.
Tak. Jest stresujące, ale tak naprawdę nie wiem, jak jest inaczej. Więc dla nas to jest normą. Przynajmniej ja to tak odbieram.
Tak.
E, Myślę, że tak, bo w siódmej, ósmej klasie mieliśmy bardzo dużo materiału i bardzo ciężko było się uczyć. Teraz nie wiem, jak będzie, mam nadzieję, że będzie lepiej.
<laughs> Tak.
W sensie teraz ja tak nie czułam tego stresu, zawsze jak wchodzę tylko na salę, to wtedy już się stresuję, a tak to miałam wywalone, <laughs> że tak powiem. Ale teraz jakbym tak popatrzę na ósme klasy, co teraz są, to tak troszeczkę im współczuję, bo myśmy mieli bardzo e, proste testy, więc oni będą mieli bardzo, bardzo trudne testy i bardzo...
A jeszcze następny rocznik ma mieć jeszcze z tych w ogóle przyrodniczych i tak dalej.
Nie, to nie następny rocznik, na, na następny, następny rocznik.
No następny, następny rocznik.
Teraz, teraz szóste klasy będą miały ten jeszcze dodatkowe, nie wiem, czy to historia z przyrodą, czy jakoś tak.
To jakieś tak połączone, także
No, więc bardzo im współczuję.
było stresujące, ale tak w sensie ym, tak nie na takim poziomie, że możemy coś z tym zrobić, bo tak czy siak, no jakby co z tego zrobimy, że jest aż tyle ludzi chętnych. Więc no, ja wybrałam jedną szkołę taką na pewniaka, którą wiedziałam, że się dostanę, w której było o pięćdziesiąt punktów mniej niż ja mam, a wiedziałam, że jest fajną szkołą, fajny ma poziom, fajnych nauczycieli, więc mimo że się stresowałam, to wiedziałam, że mimo wszystko gdzieś się dostanę.
Gdyby było tak, jak jest teraz, takie kameralne grono, które tutaj się zebrało, absolwentki, absolwenci szkoły podstawowej, no, mielibyśmy, można powiedzieć, jakiś taki fajny luksus edukacyjny. No, ale niestety tak nie jest, ponieważ godzinę wcześniej, jak wiecie, w tej auli zebrali się, zebrały się absolwentki, absolwenci gimnazjów.
No właśnie, rozpoczęcie było w dwóch turach, a tak na co dzień nauczyciele będą podchodzić inaczej do tych uczniów?
Inaczej w sensie programowym, tak? Bo to są dwa różne programy. Każdy nauczyciel będzie realizował zajęcia w klasach podstawowych, po podstawówce znaczy oczywiście, i w klasach po gimnazjum. To są dwa różne programy. <laughs> Jakby siłą rzeczy to czasami się będzie trochę mieszało, będzie rodzić pewnego rodzaju taki dyskomfort zawodowy. To też nie jest dobre dla edukowania, ale to też nie jest jakaś tragedia, dlatego że my jesteśmy profesjonalistami i różne rzeczy się już w szkołach działy, także w zakresie programowym. I jako nauczyciele, ludzie dorośli, odpowiedzialni, profesjonaliści, my damy radę. To, to jeżeli chodzi o to, to tak. Ja bym chciał, żeby tą młodzież naszą, rozmawiałem już o tym z nauczycielami, mówię o tym, powtarzam, przypominam, żeby rzeczywiście czy, czy tych gimnazjalistów, czy podstawów, uczniów po podstawówce potraktować łącznie, łącznie, trochę inaczej niż wcześniejsze roczniki. Jakby jeszcze z większą otwartością, jakby z pewnym takim wychowawczym nastawieniem na pomoc. Dlatego, że uważam, że te dwa roczniki, ten zarówno rocznik pogimnazjalny, jak i po podstawówce dostał naprawdę takie trochę kopniaki od życia. Te dzieci nie zasłużyły na to, na to, co im edukacyjnie towarzyszy do tej pory.
A wolałabyś zostać przy gimnazjach, czy cieszysz się ze zmian?
Znaczy, fajnie, że jest, są cztery lata liceum, ale myślę, że są zbyt gwałtownie te zmiany wprowadzone.
Gdyby to była inaczej przeprowadzona reforma, mogłabym iść do liceum od razu po podstawówce, ale w takim wypadku wolała zostać przy gimnazjum.
Dokładnie, gdybym nie była tym pierwszym rocznikiem i wszystko było normalnie, to by to nie miało znaczenia, ale tak to, żeby już spokojnie i tak jak wszyscy, nie? Iść do gimnazjum.
Ludzie mówią, dorośli, że liceum to najlepszy czas życia, więc jeśli chodzi o długość liceum mi to odpowiada, ale sam sposób, w jakim to wszystko było przeprowadzane, no to to było ciężkie, no bo faktycznie było duże zamieszanie i no taki no dość duży eksperyment, ale ogólnie to, że cztery lata trwa liceum, to mi to odpowiada.
A jak szkoła poradziła sobie z tak dużą liczbą uczniów?
No, poradziła sobie, no to zobaczymy, czy my sobie poradzimy. W sensie takim czysto logistycznym, technicznym, organizacyjnym będziemy korzystali z pomieszczeń dodatkowych, pomieszczeń trzech, czterech pomieszczeń w budynku należącym do innego podmiotu, który jest obok szkoły, podmiotu edukacyjnego, więc akurat oświata, oświata spotka się tutaj ze sobą, dosłownie jak to się rzeczy, za płotem.
To też jest pewien dyskomfort, tak? Część lekcji będzie się odbywała zupełnie nie w naszym budynku, czy w naszych budynkach, tak? Bo oczywiście mamy budynki sportowe i budynek główny. No ale dobrze, no jakoś, żeby przyjąć tych i uczniów po podstawówce i tych uczniów po gimnazjum, no trzeba było coś wymyśleć. To oczywiście razem z miastem Sopotem, z władzami miasta Sopotu szukaliśmy tych rozwiązań. W przypadku naszej szkoły to jest właśnie takie rozwiązanie.
Kiedy wspomniałem o jakichś swoich doświadczeniach, to też chcę wspomnieć w tym momencie, że wiele lat temu, także przez wiele lat, jako nauczyciel pracowałem tu w liceum czteroletnim. I z punktu widzenia spotkania, z punktu widzenia takiego towarzyskiego spotkania między nami, starymi nauczycielkami, nauczycielami i młodzieżą taką jak wy, to cztery lata to jest fajniejszy okres niż trzy lata. Przez cztery lata wydarza się dużo więcej. Przez cztery lata zaczyna być już troszkę jak, troszkę bardziej jak w domu rodzinnym. Cztery lata to jest bardzo dobry czas. Z punktu widzenia powrotu do czterech lat to jest dobrze. To dobrze, że spotkamy się na cztery lata. Są inne mankamenty, które znacie i które będą nam towarzyszyć. To, czego mamy was uczyć przez te cztery lata, to to już nie jest dobrze. To się nazywa programem. Ale wy jesteście bardziej doświadczoną ekipą niż gimnazjalistki, absolwentki, gimnazjaliści. Bo to wam w klasie siódmej i ósmej zaserwowano programy nauczania, które nijak się mają do jakiegokolwiek sensu uczenia. No, może z tym jakimkolwiek sensem przesadziłem. Zostaliście zasypani wiedzą, której pewnie dużo tam, znaczy część tylko wynieśliście. Wiedzą niepotrzebną, wiedzą, która dezintegruje proces uczenia się. Niestety tu nie będzie dużo lepiej. Przed chwilą rozmawiałem z panią Zofią, o ile dobrze zrozumiałem, bo tylko chwilkę rozmawialiśmy, właśnie mówiła o podręczniku do historii, oczywiście historii rozszerzonej. I znowu, akurat oboje mamy tą branżę, czy w tej branży historycznej pracujemy, i znowu przyznajemy, tyle szczegółów, tyle treści. Jest nam strasznie przykro, że będziemy musieli was tego uczyć.
Jak nastroje przed rokiem szkolnym?
Bardzo się denerwuję.
Dobrze.
Dobrze.
Fajnie, fajna szkoła, fajni ludzie, jak na razie. Nauczyciele też spoko, wyrozumiali. Fajne polecenie, fajnie opinie, więc mam nadzieję, że będzie okej.
Czy to będzie trudny rok?
No, to jest ciekawe pytanie, ale zaraz powiem, dlaczego ono jest szczególnie ciekawe. Ja dzisiaj od rana y, słyszę, szczególnie w radiu, bo akurat mam okazję dzisiaj słuchać radia dosyć dużo, czy miałem okazję, y, nie jeden dziennikarz czy dziennikarka pyta mm, tu dyrektora szkoły, tam nauczyciela, nauczycielkę, czy to będzie trudny rok. To jest źle postawione pytanie, bo to trzeba zapytać od razu, jakie będą te trzy lata, czy to będą trudne trzy lata, bo przecież jeżeli my mówimy o naborze podwójnego rocznika, z którym właśnie dzisiaj rozpoczęliśmy pracę, to my nie mówimy o jednym roku. Ten podwójny rocznik będzie funkcjonował do czasu matury obecnych absolwentów gimnazjów, czyli trzy lata. Tak, to będą bardzo trudne trzy lata.